Hej, witam z powrotem na kanale. Moi drodzy, szybkie przypomnienie, jest to oczywiście odcinek konkursowy. Styczeń tego roku, 127 subskrybentów. Tak zaczynało się to wszystko. I wtedy właśnie zacząłem po prostu udostępniać filmy z komentarzem. Następnie czerwiec tego roku, 231. Oczywiście był to pierwszy giveaway, stąd właśnie też mam tego print screena. I powiem Wam, że jestem pod wielkim wrażeniem Waszej aktywności na kanale, za co serdecznie dziękuję. A to jest print screen zrobiony dosłownie wczoraj. Ja kompletowałem tutaj na ten materiał 313 subskrybentów właśnie październik tego roku. Także powiem Wam, że jestem bardzo, bardzo Wam wszystkim wdzięczny za wsparcie. Jest to oczywiście łatwo policzyć, 186 subskrybentów, po prostu porównując do stycznia, do tych 127. Także dla mnie jest to wielki skok w przyszłość. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Tak jak kiedyś mówiłem, jest to dla mnie tylko i wyłącznie hobby, ale cieszę się, że Wam też się podoba to, co robię i po prostu jest to takim motywatorem dla mnie do dalszych działań. Kanał się rozwija, jak widzicie. Wprowadziłem też tutaj taką część informacyjną. Już następny odcinek będzie już niedługo, najprawdopodobniej jutro. Także miło jest robić to, jeżeli wiemy, że komuś się to podoba. Także jeszcze raz bardzo, bardzo wielkie i serdeczne dzięki. Oczywiście atakowałem Minto Winto już od jakiegoś czasu, dwa razy mnie zbył z niczym, a natomiast tutaj już nie odpuściłem, powiedziałem mu, że 300 subskrybentów to jest tak naprawdę przyrost prawie razy dwa na kanale, więc dobrze by było się odwdzięczyć subskrybentom, w końcu ich tytuł promuje, no i przyznał mi rację, po prostu dał mi coś małego <laughs> oczywiście. Chyba przez tą aktualkę, przez tą dużą pracę, którą poświęca na naprawianie bugów, zapomniał, że to miało być coś małego i więc tak, 7 dni konta premium razy 2. Jest to nagroda ode mnie, dlatego że Minto Winto przyznał mi tylko jedną nagrodę. Jest to oczywiście pojazd premium, natomiast żeby nie było tylko jednej nagrody, Postanowiłem tutaj przyznać od siebie dwa razy po 7 dni konta premium, także mam nadzieję, że tutaj Wam się ta nagroda przyda i spodoba, dlatego że wiadomo, na koncie premium zawsze lepiej nam wszystko wychodzi, łącznie z zarobkami, z grindem i tak dalej. A nagrodą właśnie od Minto Winto, za co bardzo serdecznie mu tutaj dziękuję, jest ten oto zabijaka, czyli Bacotylion Bourrasque, oczywiście czołg premium nacji francuskiej 8 poziomu. Niesamowity wariat. Jeżeli szukacie jakichś filmów o nim, zapraszam, mam również na kanale film o tym pojeździe. Jest to niestety jedna nagroda, jak widzicie, ale za to jak zacna. Także cieszę się i nie mogę się doczekać, żeby po prostu Wam tą nagrodę wręczyć. Dobrze, co trzeba zrobić, żeby wziąć w ogóle udział w losowaniu? Oczywiście, tak jak zawsze i wszędzie, bez zbędnych komplikacji. Proszę Was, zostaw pod filmem gamertag, czyli dokładnie taki jak masz logując się do gry i z dopiskiem X na Xboxa lub P na PlayStation. Tak naprawdę nie ma znaczenia, czy będziecie pisać Xbox X, czy S, czy PlayStation 4, 5, nie ma kompletnie znaczenia. Po prostu wystarczy X lub P. Ja bym napisał MarciniR X. I to by po prostu wystarczyło. Oczywiście gamertag musi być dokładnie taki, jaki macie. Uwzględniajcie duże literki, małe literki, spacje i inne znaki specjalne, żeby oczywiście później nie było jakichś nieporozumień. Ostatnio w czerwcu to było już jakiś czas temu, po prostu nagrody doszły, z czego się cieszę, więc tym razem też nie spodziewam się jakichś problemów. Opcjonalnie oczywiście, to już od Was zależy, czołg premium dopiszcie lub 7 dni konta premium, dlatego że być może ktoś ma ten pojazd, a ucieszyłby się bardziej z konta premium lub odwrotnie, ktoś ma dużo dni konta premium, które mogliśmy wygrać w różnych eventach, a nie ma Buraska i też by mu to sprawiło radość. Także napiszcie po prostu opcjonalnie, którą nagrodę wolicie. Także tak właśnie to będzie wyglądać. Oczywiście mam zamiar jeszcze zaatakować Minto Winto przed świętami. Być może Mikołaj Minto Winto jeszcze zdecyduje się coś przyznać przed samymi świętami. Moi drodzy, serdecznie zapraszam tych, którzy jeszcze tego nie zrobili, do subskrypcji kanału, dlatego że będzie mi łatwiej rozmawiać z Minto Winto o przyszłych nagrodach dla Was, pokazując mu, że kanał ciągle się rozwija. A ja oczywiście jeszcze bardzo raz serdecznie Wam wszystkim dziękuję za wsparcie, za wszystkie lajki, komentarze pod filmami, za aktywność na kanale, jest mi bardzo, bardzo miło. Tym bardziej, tak jak mówiłem, że to jest moje hobby. Więc tak, podanie zwycięzców nastąpi 24 października, wtedy sobie wyłonimy zwycięzców tych trzech nagród i podam Wam po prostu wyniki, po prostu zrobię film z losowaniem, tak jak ostatnio w czerwcu i będzie to jak zwykle przejrzyste.
Także powodzenia wszystkim życzę, którzy biorą udział w tym konkursie. I następny odcinek już bardzo niedługo, także serdecznie zapraszam. Oczywiście będzie to odcinek informacyjny, tak jak mówiłem. Trochę się nowych rzeczy w grze pojawiło, więc będzie o czym porozmawiać. Oczywiście powodzenia wszystkim jeszcze raz. Dziękuję za to, że jesteście ze mną i wspieracie mnie. I do następnego odcinka już niedługo. Trzymajcie się, hej.